A teraz proszę przeprosić za bycie niewychowaną kobietą.
Bo śmierdzi trochę.
Nie wiem, startujesz helką, na prawo ją wychyla. No, naciskam W! Nic mi nie zrobiłeś, czekam na Nelsona, którego mamy tutaj porwanego.
Jakieś zakupy na święta, czy jak?
Karteczki, karteczki, wie pan?
A, tak?
Kolekcjonujemy Karteczki, tak.
No proszę. Jak idzie?
To idzie dobrze. <laughs>
No właśnie widzę.
Idź tam na górę. Pierdolcie się z zakładnikami. O kur...
Ochroniarz środek.
A ten co kur...
Czemu zazwyczaj porywane są kobiety?
Nie wiem, bo się poddają.
Co się dzieje?
Zjedź na pobocze, szybko, raz!
A nie, bo my z innej akcji, także do widzenia. Ty! Że tam panowie są jakąś drugą falą czy coś? Bo nie rozumiem.
Tak, ławka rezerwowa, proszę zjechać na pobocze.
Bez rozgrzewki wchodzimy.
No to panowie, no to ja w takim razie wołam też czternastkę, no. Mnie jakaś druga siódemka dojeżdża, także możecie zadzwonić po Landryny i napierdalać się 14 na 14. O kurde, porozmawiaj, co jest? On tu był wczoraj? Narkotyki to droga do zła. Okej. Thanks for info. Narkotyki to grupa do zła.
Masz tu co do tego, jak bobry widzą wodę.
Co ty, Queen Dagmara, wysyłasz mi? Masz tu co do tego, jak bobry widzą wodę. Huch! <laughs> A kto pytał o bobry widzące w wodzie? Ewron, a propos tych lotniskowców, to masz tutaj, zobacz. <laughs> Halo? Króliczek z serkiem lub pizzą z UW uśmiechem. Królik. Królik. Dobra, czyli mamy bunny. Tutaj to jest kuperek, czat. I tutaj jest nosek. I oczy. Czyli takie wąsiki małe. Królik. Nie no, nie da się lepiej. To jest szczur. Bardzo nieładnie powiedziałeś w tym momencie. Jeden z drugim. No, czat, co ma królik? UW uśmiech. Jest UW uśmiechem. No, come on, błagam. Nie da się tego narysować lepiej. Nie da. XYLAX.
Królik jedzący kawałek sera.
A, wow. No, nieźle, nieźle. A było zbanowane, a było. <laughs> Jezu, jaki creep.
Królik i serek.
To ja dostałem co innego. Przepraszam.
Spoko jest mit. O kurde, Matrix, naprawdę ładnie.
Króliczek je ser.
Bardzo ładnie, Matrix.
Idzie okej.
No. Czemu ten ser śmierdzi? Przepraszam, halo? Jakiś odór jest. O kur...
Giga ser, giga ser.
Króliczek z serkiem lub pizza.
Tutaj przepraszam.
O, Z której strony to jest królik?
Teraz czas. Seks, przepraszam. No jest tak jest.
W której już nie widzi rzeczy, które są kompi.
Ej, tak szczerze, ono wygląda, jakby ten Pepe wołał o pomoc.
Patrzyło wczorajszą akcję na GTA.
Teraz ma ten flashbacki z Wietnamu.
No, nie, Mitrix troluje. Mitrix, mam wrażenie, że... Ja nie wiem.
O, wygląda jak
Mitrix ma cztery ruchy myszką, nie?
To jest flaga.
Kwadraty i kółka.
I
witamy na Białorusi.
Flaga.
Znaczy no...
Ja pierd... No, wyjątkowe gówno.
15
No, daltonista w teamie.
Ale no początek bardzo ładny.
Czyli Przeszliśmy z Pepi do...
No kurde. Tak.
Ale przynajmniej kolory się zachowały, przynajmniej się kolory zachowały.
Nie, no,
To No,
Nie, nie zachowały się.
Nie, to już, To już powoli już...
niekoniecznie.
Flagę bułgarską zaraz będziemy
Uwaga, bo teraz Angela 3-5.
Atomówki.
O!
Atomówki. Nie, w ogóle nie doszło.
Nie ma.
Bałeś się, ale zdążyłem.
O!
Okej.
Widać.
O kur...
Po lewo, niebieska, Zielona, środek red.
Ale instrukcja.
Blaszka, ty debilu, kurwa.
Owe bomby leżą w pomarańczowej.
Sorry, ja nie wiedziałem, ale mi się nie chciało rysować tych atomówek, no.
O kurde!
Okej.
Nie.
Kolorowe bomby w
Aż tak widać?
Wszystko okej jest?
A to
Kolorowe bomby w pudełku, okej. No i Mitrix 3 latek sobie też dołożył swoją cegiełkę.
No pudełko, no to mamy, proszę bardzo, pudełko kolorowych granatów.
No i o, no i to jest w końcu jakaś dobra praca.
To jest bardzo
Tak rysunek, że już zostałem motką na 7TV. Boże.
Gratulujemy.
No i zajebiście.
Przecież
Ale
Zielony kosmita w basenie.
ja zawsze
O, i uwaga,
No.
O nie.
zielony kosmita w basenie.
A to ja wiem, co to będzie.
Alien, please.
Dobra, wiem,
O, to ja to miałem chyba.
A ten czerwony to kto?
Fajne.
Dostawca pizzy zaskoczony.
O.
To ufoludek jest basenem.
Jaki to... Nie, to jest ratownik! Ratownik to jest!
Co?
Dostawca pizzy jest w szoku, bo widzi kosmitę w basenie.
Jak dobry wstęp do pornosów.
Ale kosmita w basenie jest, proszę bardzo, jest kosmita jest w basenie.
Dobrze, dobrze.
Wiesz co, ja myślę, że tam się potem zmieni chyba.
Proszę.
Chociaż patrzy, jak Marsjanin się myje w basenie.
Ale dobrze jest!
No, i teraz się zaczyna.
Jest.
Truskawkowy lub groszek rozmawia z ogórkiem w basenie.
No to jest jakiś ogórek, no.
No,
O, ja to dostałem.
Tak źle.
Neska i siedzą w wannie, a tam jakiś typ się uśmiecha.
Słyszę jakieś skorzenie. Przyjeżdża do mnie rodzina, wiecie, widzą moje mieszkanie i myślą sobie, o kur... ale chłop ogarnia, nie? I oni są w innym pokoju, a ja mszę odprawiam w jakimś GTA. Ja pier...
Upadek człowieka. I co ja mam teraz wyłączyć streama i iść do tego pokoju drugiego i powiedzieć: siema, wróciłem z pracy. <laughs> Może jakiś przedłużany.
Ej, oni to robią dla pieniędzy! Operacje biznesowe.
No i bardzo dobrze, my też to robimy dla pieniędzy, a co dla wiary?
Oni się nie kochają,
Siedzisz tu dlaczego? Dlaczego chcesz puścić karalucha na ślubie?
Nie wiem.
Dlaczego się ocierasz o karbo?
Robię to dla pieniędzy.
No właśnie, tak jak my wszyscy tutaj.
Teraz nastąpi czytanie z listu świętego laboranta Podlasianina do stolicy. Fragment zwany hymnem o miłości. Zapraszam.
Thanks. I'm glad you came along.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Masz suchego karalucha.
Prosimy...
Nie doczytałem.
Nie doczytał, przepraszam, jeszcze końcówka.
Jestem sucha jak bułka paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi swego tryska.
Pamiętajmy, bułki paryskie są spore, ale trzeba je brać.
Zaśpiewam wam moją ulubioną pieśń religijną pod tytułem Barka. <clears throat> Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.